Dzień dobry, cześć, witajcie w 27. odcinku serii z gry Invasion The Last Crusade. Seria ta była niekontynuowana przez dość długi czas, jednak do niej powróciłem, ale będzie ona realizowana nieco inaczej. Mianowicie w samych odcinkach może się pojawić też więcej przechodzenia po prostu, przechodzenia tych leveli, tak jak widzicie, a przy okazji też jeżeli chodzi o statystyki, jakby podsumowania całej gry, całej rozgrywki, tych wszystkich wartości, które są właśnie z grą związane, to będzie to realizowane w nieco inny sposób. Już Wam pokażę, o co chodzi. Jesteśmy tutaj już przełączeni w drugim jakby oknie, na drugiej scenie. I teraz tak, mamy tutaj podsumowanie. Tutaj jest wersja podsumowania. To tam za jakiś czas raczej to zniknie albo będzie w jakimś innym miejscu. To jest tak tylko na razie raczej wprowadzone, natomiast mamy tutaj jasną informację, że to chodzi właśnie o statystyki z tej konkretnej gry. I teraz rzecz ważna, jest łączna ilość w skarbcu od 30 maja 2020 roku. I co to tak naprawdę oznacza? Tutaj mamy powyżej, tam mamy jakieś 32 biliony powiedzmy, tak? Natomiast co to tak naprawdę oznacza w ramach tej serii? Wcześniej to było tak, że było złoto jakby wliczane ze wszystkich poprzednich odcinków i była jakaś tam łączna wartość, tylko że to nie była, że tak powiem, informacja miarodajna, ona w sumie nic takiego konkretnego nie dawała. Natomiast teraz będzie tak, że właśnie od tej daty, którą tutaj widzicie właśnie na ekranie, od tej daty faktycznie złoto będzie w miarę jakby dokładniej liczone, ta łączna wartość. I na czym to będzie polegało? Będzie polegało na tym, że każda jakby strata złota, czyli jakieś wydanie, czy to na jednostki, czy to na upgrade tych jednostek, będzie zawarte tutaj, to będzie wszystko logowane, w sensie no ja to będę po prostu najzwyczajniej w świecie, to zapisywać. No i oczywiście też wliczać, jakby doliczać do tego tutaj, do tej łącznej wartości, która jest właśnie w tym momencie, jakby każdą stratę, tak? I dzięki temu będzie można, dodając te wszystkie straty, będzie można właśnie dość dokładnie wiedzieć, ile tego złota faktycznie się przewinęło, że tak powiem, w tym skarbcu od właśnie tej daty. Przy okazji można zrobić jeszcze inne szacowania złota, mianowicie na podstawie tego, ile upgrade'ów za jaką cenę jakby zostało wykonanych, tak? No i wtedy dość łatwo będzie też można się dowiedzieć, ile faktycznie tego złota jakby przeszło mniej więcej, tak? Tylko że to też będzie dość mocno niedokładny pomiar z tego powodu, że wielokrotnie były dokupywane, dodawane właściwie jednostki, tak? Głównie łucznicy. No i właśnie z tymi łucznikami też będzie taka rzecz, że też właśnie będą straty łuczników, prawdopodobnie też kolejnych jednostek, tylko że na razie takich nie będę kupować więcej raczej, nie będę dopełniać do tej wartości 10 tysięcy, powiedzmy, żeby tam było w miarę równo, bo nie jest to powiedzmy za bardzo potrzebne, a to, że te wartości czasami są nierówne w przypadku właśnie, nie wiem, czy to rycerzy, czy to jakichś innych jednostek, to wynika z tego, że po prostu no czasami zrobię jakieś miskliki, powiedzmy, i dlatego tak się dzieje, bo głównie i tak właśnie no, cała gra tutaj się opiera na łucznikach. Oczywiście dalej jest ten model, powiedzmy, automatycznego klikania. Przy okazji, tak jak widzicie, jakaś tam pewna różnica między levelami też nastąpiła. No i też przy okazji troszeczkę ten powrót, można powiedzieć, symboliczny, związany z jakby pewną rocznicą serii, no taką nie do końca pełną, ale nie wiem, kiedy dokładnie to opublikuję. Natomiast z chwilą nagrywania mamy 31 maja, tak, 2020 roku, a pragnę przypomnieć, że pierwszy odcinek z tej serii pojawił się 29 maja 2019 roku, więc no, mamy jakiś, w cudzysłowie, powiedzmy, swoisty jubileusz, jakąś rocznicę, taką ala rocznicę, tak? No i w taki sposób to właśnie będzie kontynuowane. Tutaj oczywiście jeszcze nie jest wszystko zrobione. To jak to będzie przebiegało w przyszłości, myślę, że się dowiecie w kolejnych materiałach. Jeżeli chodzi o jakąś cykliczność tej serii, jakieś powiedzmy ramy czasowe, kiedy te kolejne odcinki będą publikowane, to do końca nie wiadomo tak naprawdę. Z mojej strony to tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć.